Piękne polskie popołudnie, jeden browarek i jest drugi browarek, brud, śmieci wszędzie się walają, pety, o porządek to tutaj nie bardzo ludzie dbają z tego co widzę. Proszę Państwa, czego można chcieć od życia więcej? No i w końcu znaleźliśmy tu jakąś prawowitą plażę w tym mieście. Po drodze podczas doszukania innej znalazłem tą. No jak widać, dupy szczerze nie urywa. Malta mi się kojarzyła, że tutaj plaż to będzie od zawalenia, co nie? A jak gdzieś tam research zrobiłem przed wyjazdem, tuż przed wyjazdem, e, sorry Paweł, e, gdzie tu można coś zjeść, a coś zjeść, e, gdzie tu można pójść na jakąś plażę, już o głodnemu chleb na myśli. E, gdzie tu można pójść na jakąś plażę, no to się okazało, że wiele ich tak naprawdę wcale nie ma. No cóż, a my tutaj poszliśmy sobie jeszcze do miasteczka, którego nazwę tutaj wyświetlam. Ogólnie to jest dwadzieścia minut z buta. Ja bym nawet nie wiedział, że poszedłem do jakiegoś innego miasta, e, gdybym po prostu szedł na ślepo. No, nie chciało mi się nic nagrywać, także przepraszam. Niemniej jednak proszę mi wierzyć na słowo, że bardzo, bardzo ładnie, urokliwie, kolorowe budynki, kamienice, wszystko sikalafą, ogólnie rzecz biorąc, także e, z mojej strony polecajka. Tu by mnie prawie rower pierdyknął. I co? O, tutaj mamy basen. Ty, zawody są jakieś. Dawaj, Johnny! Albo tak trenują sobie, nie wiem w sumie czy to zawody, mniejsza o to. Idziemy w końcu obczaić plażę, co jest tutaj, co jest niedaleko naszego miejsca zakwaterowania. Na zdjęciach dupy nie urywa, także nie spodziewam się wiele, ale chcę zobaczyć, czy jest to miejscówka chociaż na tyle fajna, żeby sobie po prostu... O, sorry, młody. Kurde, tutaj młody. E, na tyle fajna, żeby sobie po prostu usiąść samemu i, i pochillować. Także co, jesteśmy już na miejscu. Nie ma zaskoczenia ani pozytywnego, ani negatywnego. Plaża dupy nie urywa. No plaża jak plaża, w sumie brud. Śmieci wszędzie się walają, pety. O porządek to tutaj nie bardzo ludzie dbają z tego co widzę. I, i co, i nawet jakbym chciał tu sobie usiąść, pochillować, to szczerze, nawet nie bardzo widzę jakiejś miejscówki, gdzie mógłbym usiąść na dupie samemu i sobie posiedzieć. Także ta plaża jest, szczerze powiedziawszy, do dupy, moim zdaniem. Ale okolica spoko, okolica naprawdę spoko, tam dalej jest dużo klubów i tak dalej. Mamy wszędzie kluby, nie kluby, wszystko się tutaj dzieje. No wiadomo, teraz to nie, bo jeszcze nie ma nocy. Po nocy się e, dzieje wszystko co najgorsze.
Także na razie jest cisza, spokój, a to się wszystko tak tutaj prezentuje. Muszę wam przyznać, wariaty, że teraz <clears throat> trafiliśmy na naprawdę spoko plażę, co prawda bezpiaskową, więc to nie jest to samo, ale wraz jest spoko. Mamy kolkę. Proszę państwa, jesteśmy na Malcie, ja jak berety. Tam są Polacy, słyszeli głupoty, co ja gadałem, ale kij w to, to nie jest w tej chwili ważne, bo jest zajebiście. I proszę państwa, czego można chcieć od życia więcej? Kolka. Mógłby być Red Bull w sumie, ale o tej porze to już nie będziemy świrować, bo trzeba jutro rano wstać, bo jutro rano są ambitne plany, w ogóle śmieszna sytuacja wynikła. Kolejny Matrix, naprawdę, ja mam wrażenie, że ja naprawdę w jakiejś innej rzeczywistości żyję, jakie mi się rzeczy przytrafiają, no ale e, może jutro o tym opowiem. No spoko jest, ogólnie życie jest fajne. Mam taką przekminę, że nie źle da się żyć. Dobra, chwilę posiedzę w samotności, znaczy z kolką. Z imieniem, bez imienia. No dobra, nie ma przeznaczenia. E, ale mi nos przypaliło tutaj od okularów, hehe, no nic. Także chyba z tego miejsca się żegnamy na dzisiaj. Wątpię, że coś się dzisiaj jeszcze wieczorem wydarzy, chociaż fajnie by było w sumie. A może i nie, nie wiem. To zależy. Także co, ja tu sobie posiedzę jeszcze chwilę. Jest i pulpet. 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 Kurde, już nic sobie nie robi. Wywalone ma po całości. Jeszcze bardziej niż ja chyba. Tam ogólnie gościu ma przejebane. Myślał, że zrobi, że ona mu zrobi kilka zdjęć, no nie? I że on w zamian też jej zrobi kilka zdjęć. Gościu po prostu jeszcze chyba nie wie, jak to działa, że to się nie skończy oczywiście na tym, że on będzie musiał zrobić kilka zdjęć, tylko on będzie ich musiał e, zrobić kilka takich rodem z okładki na Forbesa, co nie? A pozostałe dwa tysiące to do wyrzucenia będzie. I to jest, proszę Państwa, życie, chciałoby się powiedzieć jak w Madrycie, ale jak na Malcie. Zaszliśmy tutaj sobie z rana do szefa, do naszego kolegi, od razu podbiegł do mnie, o siema, siema Poland, jak tam leci, no nie? Także super, miły koleś. Kupiliśmy sobie śniadanie za cztery euro i idziemy teraz na plażę je, je skonsumować. No spójrzcie tylko, jak tu jest pięknie, to już to aż kurde, chce się żyć, chce się zjeść te śniadanie, chce się robić cokolwiek. Jest kurde, w skrócie jest zajebiście, czuję. Tutaj wariat na wstecznym zasuwa, a my w tym momencie zasuwamy na plażę. A tutaj nie wiem, czy będzie słychać, ale ktoś, proszę Państwa, Geoliera sobie puszcza, także zajebiście włoski akcent. W sumie to neapolitański.
Sta a luglio, mi guarda una.
Dobra, jeszcze na marginesie wariaty, tam właśnie armata pierdyknęła. Mam nadzieję, że to nie jest początek. Dobra, wariaty, jest Valletta oczywiście. Jest tutaj piękne polskie popołudnie. Jeden browarek i jest drugi browarek. Dzień dobry serdecznie.
Dzień dobry.
Koleżanka z Polski poznana, co ciekawe, w Barcelonie. Daliśmy się na zakupy i kupiliśmy, kupi, poszedłem kupić klapki. Mało tego, koleżanka z Polski właśnie de facto poprosiła mnie jeszcze, żeby wziąć jej takie Cheetosy, co w Polsce tego nie ma. Także wziąłem jej, kupiłem, będzie miała. Ogólnie to prawie ładnie jak w Międzyzdrojach, można by powiedzieć. Nie, naprawdę, ale tak już całkowicie serio, bez jaj, no to kolor tej wody naprawdę bym, pozwolę sobie użyć sformułowania, urywa dupę, bo jest to naprawdę ładnie. I tutaj sobie siedzieć z browarkiem, siedzieć, chillować, jest naprawdę spoko, o ile tutaj nie, nie przyjdzie żaden policaj za picie w miejscu publicznym.
Sieknęliśmy na miejscu, co prawie skończyło się przypałem, ale jak się okazuje, w straży piekła służą też porządni ludzie i za pięć złotych na łebka puścili nas wolno.
A koleżanka jest w ogóle w sumie to prawie że miejscowa.
Tak, ja się...
Co możesz powiedzieć o Malcie ciekawego?
Mm. Jest wietrznie, co w lato y, jest plusem, natomiast w zimę y, nie da się przeżyć nieraz.
Jest wietrznie. Mhm. Rozumiem.
Ale ogólnie polecam y, całorocznie nawet tutaj mieszkać.
Całorocznie mieszkać.
Całorocznie.
Także Polaków jest dużo, także nawet jak ktoś po angielsku nie szprecha, to na pewno się tutaj odnajdzie.
Na stałe. I Polacy tutaj są uśmiechnięci.
Polacy są uśmiechnięci.
Wbrew pozorom.
Tak jest, także, znaczy lokalni, ci co tu mieszkają. Bo ci co, bo ja, Janusz z Grażyną co przyjeżdża, może nie być uśmiechnięty.
Tak, lokalni Polacy.
Ja też nie zawsze jestem tutaj. Ale co? Mm, zabieramy się za nasze obowiązki. I co? Zdrowie, e, czekaj, może tak ładnie, żeby to było. Zdrowie Malty, zdrowie, zdrowie wszystkich. Jakby po maltańsku, czyli to cheers było.
Jak?
A, ty maltańskiego nie znasz, dobra, nieważne.
Nie znam. No.
E, zdrowie wszystkich widzów i tak dalej. Yo. No i proszę Państwa, mamy przed sobą. No tak się prezentuje ogólnie sytuacja. Wszystkie te ulice przypominają e, trochę Neapol, można powiedzieć, no ale w sumie bardzo. E, ceny Aperolu chociażby już nie przypominają e, Neapolu, ale wraz jest fajnie. Zjedliśmy sobie tutaj e, tam taką pizzkę street food, no nie? I była w sumie...
Muszę to loto sprawdzić.
Dobra. E, w sumie była zajebista. Także street food też jest git. Ale ogólnie w sumie nie wiem, co mogę powiedzieć. Jest bardzo spoko. Jest lekka kolomyja, jak to się mówi. Nie aż taka jak w San Stjulians. Wątpię, że tu by było aż tyle melarzy, co tam. Ale wraz jest naprawdę... E, ludzi nie brakuje. E, wydaje mi się, że nie ma tutaj aż tylu jako takich punktów specjalnie stricte do odhaczenia. Niemniej jednak naprawdę jest spoko. Tak o, po prostu podchodzić e, tuż na spacerek, porozglądać się, co się dzieje.
Na spacerek.
Jest naprawdę symp... prawie jak w Międzyzdrojach. O, proszę bardzo, tutaj można loda sobie zjeść. O, właśnie idziemy w sumie. O, tutaj. No, jest bardzo sympatycznie.